Dzień dobry. Zapraszam Was do zabawy plastycznej. Do wykonania pracy będą nam potrzebne plastelina, koszulka plastikowa do dokumentów, wodoodporny pisak, nożyczki, biała kartka papieru, duże zdjęcie, może to też być ilustracja z gazety czy ulubionej książki przedstawiająca duży portret postaci. Ja korzystam ze zdjęcia. Potrzebne również będzie wszystko to, co uda nam się znaleźć w trakcie letniego spaceru. Ja tutaj mam różne gałązki, listki, kolorowe kwiatki z mojego ogródka. Liście i różnego rodzaju trawki zebrałam w trakcie spaceru do parku. Wybrane przez nas zdjęcie wkładamy do plastikowej koszulki. Za pomocą flamastra postarajcie się jak najdokładniej odrysować postacie na zdjęciu. Myślę, że tyle wystarczy. A teraz wyciągnijcie z koszulki zdjęcie i włóżcie do środka białą kartkę. Z pomocą plasteliny do naszego zdjęcia będę przyklejała teraz moje listki, trawki i roślinki, żeby stworzyć letnie, piękne, wakacyjne portrety. Zapraszam Was do pracy.
Skończone. Jak się Wam podoba mój portret? Bardzo podoba mi się moja nowa fryzura. Jeżeli macie ochotę, resztę obrazka i resztę portretu możecie wypełnić plasteliną dowolnymi kolorami. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Pa, pa!